A tutaj Tymon i dzisiaj będę otwierać Mega Boxa. Jak widzicie, już mogę go i otwieramy. Co nam się tu wylosuje? 215 monet, punkty mocy do Bo, do Colta, do Bulla, do Daryla i do pana P i postać Mortis. I dzisiaj tą postacią cały odcinek pogramy sobie. Co tu mamy za darmo? O, skrzynka. Otworzymy sobie. Nic ciekawego. To dzisiejszy odcinek będzie z Mortisem. Bardzo się cieszę. Jaki tu mamy skin? Jakiś Mortis za darmo. Nie wiem, o co chodzi. Zaczynamy. Ja bardzo chciałem mieć Mortisa. Nigdy nim nie grałem. Bardzo go lubię. Ciekawe, czy wy lubicie Mortisa. O, robot nie goni. O nie. On walczy z robotami. Niestety. Pierwszy raz tą postacią gram. No. Wpadajcie do klubu TYMONyt. Oczywiście. Bo ostatnio odcineczku zostawiliście dwie łapki w górę przez jeden cały dzień. No to ekstra. Gram z jakimś bitowcem. Wielkie starcze. Ciekawe, gdzie to jest. Idziemy. Idziemy. O, tutaj jest. O nie. Szybko. Walcz, walcz, walcz. Nie zginąłem. No i padłem.
No. I sobie jeszcze raz zagramy. Kto tu tak do mnie chce ze mną grać? Nie wiem. O, U, B. Zrobię większą moc na bólu, żeby był mocniejszy. I na panu P. Większość osób mam z tego, z wielkich boksów. I może ostatni raz sobie zagramy. Ostatni albo dwa razy. Zgram z Bibi, nie mam jej jeszcze. Ja zawsze bardzo chciałam mieć Mortisa. I zrozumcie, że ja tylko jedną postać za gemy kupiłem. O nie, pokonali mnie. Bibi, uciekaj. Mam nadzieję, że dołączycie do klubu TYMONyty. Bo nigdy nie miałem klubu. Dawaj. I pokonany. O nie, Rosa, Rosa, uciekam. Pik. I pokonana. Tylko nie wiem, skąd się mi wziął ten skin. Uciekam, uciekam. Wielkie starcze. Troszkę pobiję, uciekam. Niech. No. Bibi, uciekaj, daj radę. Kolejny film jeszcze będzie. Taka normalna gra z różnymi postaciami. No i wygrałem. No. A teraz może zagramy sobie innym skinem. Ten skin mi się mniej podoba.
Bardziej mi się ten podoba. Tylko zauważyłem, że Morty jest słaby w tym, jak bije roboty. Bo wtedy jakoś może uciekać i bić. Więc to jest najgorsze. Dawaj, dawaj, jest primo. I skacz. No. No. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Bo naprawdę, jak zdobywam nową postać, no to bardzo fajnie jest. Ja się z tego bardzo ucieszyłem. Już niedługo dobijam 4000 pucharków. Z tego też nagram film. Wielkie starcze. Po tym, jak to skończymy, to już będziemy kończyć. Daryl, pokonaj go. Pyk. I to i... No, mocniejsi są ode mnie. Niestety. No. Daj radę. Szybko, szybko. I to go chyba pokonamy. I pokonaliśmy. To będzie już dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. A my kończymy.